No siema. No to tak, to jest odcinek z wyjątkowo z Julią. I dzisiaj robimy dla Julii Kiss marry Kill z totalnej porażki.
Mhm.
I po pierwsze dla waszej informacji, brałem tylko pod uwagę postacie z trzeciego sezonu, z pierwszych trzech sezonów. Z tego względu i tam się nie powtarzają i to w miarę ostatnio oglądaliśmy.
Tak.
Bo z reszty sezonów to jak zobaczyłem listę, to tak naprawdę zapamiętałem dwa nazwiska. To jest gdzieś dwie ksywki. Reszta była kompletnie, w sensie może nie obca, ale nie pamiętałem ich. I co? I Julka ma tak, chyba cztery pary chłopskie, trzy damskie i jedną taką mieszaną, bo jestem debilem i nie umiem wymyślać, ale jakoś tak to pogodziliśmy. I jeszcze w opisie macie Julki Instagrama i Julki YouTube'a. W sensie nazwy, nie?
Okej.
I dobra, i zaczynamy. Czekaj. No ale to może zacznijmy od tej mieszanej pary, tej mieszanej trójki. To tak, masz Ewę, Katie i Sadie jako jedną osobę i Chrisa.
Okej, no dobra. <laughs> Kill Ewa.
Mhm.
Albo nie, czekaj.
Żeby było bardziej widać.
Kiss Chrisa, kill Katie, Sadie <laughs> i marry Ewa. <laughs> Naprawdę.
Okej.
<laughs>
Dobra, niech będzie. Dobra, to teraz weźmiemy tego chłopaków, bo jest ich najwięcej. No. Dobra, to pierwsza, masz tak, DJ, Jeff i Harold.
DJ?
DJ, Jeff i Harold.
Okej, no dobra. No to... No dobra. <laughs> Dobra, no to marry DJ,
Mhm.
kiss Harold i kill Jeff. Nie pytaj czemu.
Dobra, nie no, spoko, to nie jest czemu po prostu tam dla fanów. Dobra, następna trójka. Tutaj jest tak, Duncan, Trent i Justin.
No to marry Duncan, kill Justin i kiss Trent.
Mhm. Okej.
Tak.
Dobra, Cody, Owen i Noah.
No to <laughs> marry tego Cody'ego, kiss Owena i kill Noah. Wkurza mnie.
No, w sumie nie też. No i ostatni, i tutaj chyba będzie najprostsze dla ciebie, jest tak, Alejandro, Ezekiel i Tyler.
To ja wiem.
No to Alejandro marry, to crush.
No.
Kto tam jeszcze jest?
Ezekiel i Tyler.
O, to Tyler kiss i tego kill Ezekiela.
Okej. Dobra, i teraz masz jeszcze trzy trójki bab kobiece. Pierwsza to jest Gwen, Courtney i Izzy.
Okej, no to na pewno kill Courtney. <laughs>
Mhm.
Kiss Izzy i marry Gwen.
Dobra. Teraz masz tak, LeShawna, Heather i Lindsay.
No dobra. <laughs> No to kill Heather. <laughs>
Mhm.
Marry LeShawna i kiss Lindsay, chociaż jest, no.
To spoko. To jest bardziej dla jaj robione niż na poważnie. I dobra, i ostatnia trójka tego odcinka. Sierra, Beth i Bridget.
No to kill Sierra. Tam jeszcze jest?
Beth i Bridget.
Kurde, która to była to Bridget? Czekaj.
Bridget to była ta, co jak był trzeci sezon, całowała się z supem.
A. Boże, zapomniałam.
A Beth to jest ta, co zdjęła aparat.
Czemu ja zapomniałam?
W sensie miała aparat w pierwszym sezonie, a w drugim zdjęła.
Wiesz, wiem.
No to ci powiedziałem.
Dobra. Nie wiem, czemu zapomniałam, ale dobra.
No, nie szkodzi.
Zawsze pamiętałam. No dobra, no to... Czekaj. <laughs> Dobra, jeszcze raz mi powiedz, bo...
Dobra, Sierra, Beth, Bridget. Bridget to jest ta, co się całowała ze supem w trzecim sezonie.
Dobra, dobra. No to kill Sierra, kiss Beth i marry Bridget. Mhm.
Dobra. No to w sumie tyle. Trochę taki wybór, bym powiedział, no częściej się nie spodziewałem, ci powiem. <laughs> Spodziewałem się, że <laughs> zwłaszcza ten pierwszy Mary Ewa <laughs> mnie nie zaskoczył. Ale no co my zrobimy, to jest zabawa. Dobra, to jeszcze takie ostatnie pytanie. Który z tych trzech sezonów uważasz za najciekawszy i dlaczego?
Trzeci.
I dlaczego?
Bo jest Alejandro.
Okej, dobra. No to moi drodzy widzowie, żegnam was
Do widzenia.
i widzimy się wkrótce. Elo.
Pa, pa.